Chciałbym dziś pokazać, jak posadzić awokado. To będzie, no wiadomo, trzeba będzie wyciągnąć pestkę z niego i będziemy sadzić, mam nadzieję, drzewko. Awokado mam nie najlepszej jakości, ono jest, no dostałem po prostu jest ze sklepu za darmo. Jest już miękkie, na pewno go nikt by już nie kupił. I myślę, że zobaczymy, jak po prostu z tej pestki. No gdzieś tam oglądałem filmy, czytałem, że powinno być dobrej jakości. No, mam jakie mam, więc otworzymy, zobaczymy, jak w ogóle wygląda ta pestka, czy faktycznie się będzie nam nadawać. Przecinamy wzdłuż, żeby tam nie uszkodzić pestki. Pestka jest spora w środku. I najpierw spojrzymy. No wydaje mi się, że pestka wcale nie jest taka zła. No może już byśmy tego owoca nie zjedli. Natomiast jeśli chodzi o pestkę, wyjmiemy ją, bo tak mam rękę zajętą. No ładnie wygląda. Duży taki kasztan, elegancko. Dobrze. Przetrzemy i zobaczymy, co dalej. Przetrzemy, ono jest takie teraz śliskie, żeby z resztek owocu to wszystko zebrać, żeby nam po prostu to nie pleśniało. To musimy przetrzeć do suchego. I zajmiemy się zaraz pestką dalej. Obieramy teraz tą pestkę z takiej skórki, można powiedzieć, bo to nie jest jeszcze łuska, dlatego że ona była w owocu, więc jest miękka, natomiast jest taka, jak w słoneczniku, taka łuska powiedzmy. To trzeba zdjąć, a zdjąć tylko dlatego, żeby nam po prostu to prędzej zakiełkowało, dlatego że no, czy korzonek, czy ta łodyga musi się po prostu przez to przebić. I to zajmuje troszkę czasu, więc wydaje mi się, że to trzeba zdjąć, a i tak to po prostu później odpadnie. Także w ten sposób mam nadzieję, że przyspieszymy po prostu dojrzewanie tego. Jak mówiłem wcześniej, są różne metody tej pestki właśnie sadzenia. Oglądałem kilka filmów, także najczęściej właśnie był pokazywany na tych zachodnich filmach, że nakuwają ją, tą pestkę wykałaczkami. Wówczas ona ładnie tu wisi nad słoiczkiem.
Takie 3/4 tej pestki jest zanurzone po prostu w wodzie. No wiadomo, trzeba włożyć czubkiem do góry tym, bo stąd będzie wyłaził korzonek z tego miejsca. Zamoczyć można ewentualnie wsadzić bezpośrednio w ziemię. A trzecia metoda, jaką oglądałem, to jest właśnie zawinięcie jej powiedzmy w chusteczkę, zwilżenie tego, wsadzenie czy do słoiczka, czy do jakiegoś tam szczelnego pudełeczka i po prostu zwilżanie tej chusteczki i też czekanie, aż ten korzonek nam wyjdzie. Najbardziej widowiskowe, przynajmniej dla mnie, będzie jak włożymy tu wykołaczki i zawiesimy ją tu na rancie tego słoiczka i ona się będzie moczyła. I tak też zrobię. Także będziemy mogli potem po prostu obserwować, jak ten korzonek rośnie, jak rośnie łodyżka i listki. Nakłuwamy już wykołaczkami, jak wspomniałem. Nie pchamy za głęboko, żeby tam nie przedziurawić. No myślę, że gdzieś tutaj. No, o tak, żeby to taka nam się gwiazda zrobiła, powiedzmy, na 3. No i do słoiczka. No, może troszkę za dużo wody, a może nie. Zobaczymy, zresztą woda za dzień, za dwa odparuje. Być może wsiąknie w tą pechę. No, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Tak, zostawiamy i będziemy to obserwować. Mam nadzieję, że po kilku dniach, może po tygodniu, zacznie się pokazywać pierwszy korzonek, bo zawsze zauważyłem, że pierwszy jest korzeń, od dołu wychodzi na tą łodygę, trzeba troszkę dłużej poczekać, więc będziemy cierpliwie czekać. Także zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Jak chcecie zobaczyć, co się będzie z pestką działo, do lajkowania, komentowania oczywiście będzie mi miło.